Pokój, tu jest Chrystus, On jest z nami. Przyjmij łaskę, przyjmij pokój, ucztuj razem z Nim. W chlebie ty uzdrowienie, w tym kielichu życie wieczne. W Duchu Świętym w tym momencie Chrystus z nami jest. W chlebie ty uzdrowienie, w tym kielichu życie wieczne. W Duchu Świętym w tym momencie Chrystus z nami jest. Gospodynie, gospodarze, z nami niosą dary w darze, plon niesiemy plon gospodarza dom. Bo ten wieniec naszej roli, czyste ziarno bez konkolu, raczże Panie wstać, wieniec odebrać, plon niesiemy plon w gospodarza dom.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus nasz. Przyszliśmy tu z wianeczkiem, bo już na nas czas. Przyszliśmy tu z wianeczkiem, już późna godzina, bo już nam się zakończyły gospodarskie żniwa.
Jesteś, jakeśmy przyszli do żyta, do pierwszego żniwa, obiecał nam pan burmistrz baryłeczkę piwa. W tym naszym wianeczku jest tutaj rumianek, bo my się spodziewamy pociechy za wieniec.
Niech nasze śpiewanie do nieba popłynie.
Niechaj śpiewanie do nieba popłynie, tradycja dożynek nigdy nie zaginie.
Tradycja dożynek niechaj nie zaginie.
Nie byłbym sobą, żebym nie zadał kilku trudnych pytań, a właściwie jednego. Zanim rozpoczniemy, mała zagadka. Chciałbym Państwu zadać następujące pytanie. Jak myślicie, ile osób potrafi wyżywić jeden gospodarz? Możemy chóralnie odpowiadać. No pewnie tak, syna, córkę, żonę, teściową, no rodziców, tak. Pięć? Dziesięciu? Sto dwadzieścia dziewięć. I jeszcze sto lat temu rzeczywiście było to kilka osób, które żywiły się z pracy gospodarza. Było to mniej więcej około pięciu, sześciu osób przypadających na rodzinę. W dzisiejszych czasach, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest to sto dwadzieścia dziewięć osób. Skąd tak wielka liczba? Gospodarzy, którzy przeciwstawiają się niestabilnym cenom rynku rolnego, paliw i energii elektrycznej, biurokracji i procedurom, każdego roku bu-, ubywa. Jeszcze sześćdziesiąt lat temu co drugi mieszkaniec naszego kraju był związany z rolnictwem. Dziś niespełna to dziewięć procent ogółu społeczeństwa wiąże swoją aktywność zawodową z produkcją rolną. Nie jest łatwo przeciwstawiać się napływowi tańszych zbóż ze wschodu, wyśrubowanym zachodnim normom produkcji i brakowi zrozumienia wśród współmieszkańców. Tym bardziej chylę czoło przed wami i jestem wam wdzięczny, że podejmujecie się codziennego trudu, aby nam wszystkim nie zabrakło pożywienia. Dziękuję wam, drodzy gospodarze, rolnicy, ogrodnicy, pszczelarze, myśliwi, producenci i plantatorzy za ciężką pracę, z której owoców codziennie korzystamy. W chwilach zwątpienia pamiętajcie, że wasza praca buduje dobrobyt naszego kraju. Jeszcze raz gorące brawa dla naszych gospodarzy. Dziś świętujemy wspólnie z druhami sześćdziesięciolecie jednostki O S P Krasne. Jednostki, która w swojej historii jednoczyła i chroniła mieszkańców Krasnego oraz sąsiednich miejscowości przed kataklizmami, pożarami, wielokrotnie ratowała życie i mienie. Drodzy strażacy, druhowie, od wielu lat cenię bardzo wysoko współpracę z wami i wasze zaangażowanie w życie w swojej miejscowości i gminy Lipsk. Korzystając z okazji, dziękuję wam, że czuwacie nad naszym bezpieczeństwem i życzę wam kolejnych sukcesów, jubileuszy, bezpiecznych wyjazdów i powrotów z akcji. Dziękuję.
Szczególne słowa uznania i wdzięczności kieruję do Was, mieszkańcy Krasnego, Jasionowa, Podwołkusznego, Wyżarnego i Nowego Lipska, za trud i zaangażowanie w przygotowanie tej wspaniałej uroczystości. Dziękuję również pracownikom Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Lipsku, którzy dbali o to, aby wszystko było dopięte na przysłowiowy ostatni guzik. Służyli wsparciem, radą i doświadczeniem. Dziękuję kołom gospodyń wiejskich za aktywne włączanie się w przygotowanie tegorocznych dożynek. Jeszcze raz proszę o gorące brawa. A teraz na zakończenie, jak nakazuje tradycja, za chwilę podzielimy się chlebem, owocem tegorocznych zbiorów. Wspólnie zadbajmy o to, by każdy mógł go otrzymać.
Bujne się włosy aż do pasa chylą i powiew wiatru, co po polu brodzi, nikt tak nie kocha i milej i słodziej. Tam na rozdrożu stoi Boża męka, po całodziennej pracy naród klęka i rzewnym sercem modli się w pokorze i na ziemi pobłogosław Boże.